Woda w starym stawie się spuszcza, prawie jest spuszczona. No i ciągamy. 20-metrowa siatka jak najbardziej wystarcza. Jest stromo, uważaj Michael, nie wpadnij, bo będzie problem jak wpadniesz tam. No, bo tu spadek jest, wszystkie te moje łowiska mają mocne spadki. No i idzie, w sam raz siatka wystarczająca. Dobra, łapiemy ryby w starym stawie i patrzcie, jakie tu upygi porosły. One były wpuszczone na lodzie i miały z 10 cm. A teraz o jakie, ale bydlaki. Dobra, zaraz to będziemy segregować. Dobra, teraz zbieramy ryby ze starego stawu. Mamy bardzo ładne tupygi. One były wpuszczane na lód. Pamiętacie, się mówi, że na lód się ryb nie wpuszcza. No i ogólnie to prawda, ale daliśmy kredę, która przystosowała ryby do wpuszczenia ryb. Do wpuszczenia ich. <laughs> Kreda przygotowała świetne warunki. To było chwilę po tym, jak kopaliśmy staw, powiększyliśmy. No i te tupygi też są w sprzedaży. One za rok podobno miały około 2, a może i 3 kg. Jedna z najszybciej rosnących ryb w Polsce, razem z sumem i wiosłonosem. No i karpie też w sumie fajnie porosły. Mamy takie większe koi. O, między innymi takie po 20 cm. 20, 25. Dwa rodzaje koi, są mniejsze i są większe. To są dwuletnie, a tamte są roczne. Tupygi tam. No koi bardzo fajnie porosły, chociaż one tak szybko jak zwykłe karpie nie rosną. A mury też tutaj o. No, tutaj tupyga, amury pstrąg.
Chodź.
Dobra. No ta ma ze 30 cm. Po 20-25 zł takie. Chyba najtańsza cena w sieci w sumie. Te karpie i amury, które tutaj mamy, też były wpuszczane przez lód i od razu po kopaniu stawu. A pamiętam, pisali mi ludzie w komentarzach, że te ryby nie przeżyją. Patrzcie, jakie grubiutkie wszystkie. Wszystko fajnie żyje, jakie ładne kolory. Dobra, ryby są w okręgu. I zaraz się okaże, co będzie w środku. No teraz chyba powoli chłopaki nauczyli się ciągać w końcu po tylu próbach. Takie siatki są dostępne na sklep rafish.pl i kosztują około 300 zł. I zaraz będzie chwila prawdy. Taki decydujący moment. Dopiero na sam koniec się okazuje, ile ryb jest, bo teraz się wydaje, że nie ma nic. A teraz zaraz będzie moment prawdy. I patrzcie, dalej się wydaje, że nic nie ma. Jest? Jest na pewno coś. No i teraz będzie widać, co jest. Patrzcie. O kurna. Chłopaki z 50 kg ryby ciągnęli chyba. Dacie radę to wynieść? Albo kastrę dajcie.
Wyliczysz taka? Dawaj.
No, no, to będzie miniaturka.
Lepiej może wiaderko.
To możemy oferować usługi w internecie. Bo się sobie nauczyliśmy łowić. Mazowieckie, podlaskie, lubelskie. Ciąganie sieciami, przeciąganie, jeżeli ktoś sobie życzy. I ma własny prywatny staw oczywiście. No to patrzcie, cała kasa ryb. Ale ładnie porosły. O ty, niektóre karpie to z koło kilograma mają. Dobra, patrzcie, jak niektóre fajnie porosły. No, około 30 cm. Mamy dwa rodzaje koi. Takie większe, fajne przyrosty. No niektóre nie mają przyrostów, na przykład ten, ale niektóre mają mega fajne przyrosty. Karpie koi, zapraszamy do kupna. Dwa rozmiary, takie 10-15 cm oraz 20-30 cm. No jest tutaj tego tysiące. Same zdrowiutkie ryby. Wychowywane w świetnych warunkach. Witam, ale cześć, siemanko. Będziemy zaczynać wyławiać ryby z tego starego stawu. Ryby, które tutaj wpuszczałem, to ja je wpuszczałem rok temu, w sumie rok temu, nie, tak nie cały rok temu, zimą, na lód. Bo pamiętacie, rok temu tutaj jesienią pogłębialiśmy staw, czyściliśmy go, potem reset robiliśmy, wapnowaliśmy, aby wszystko wybić. Następnie zalaliśmy go trochę wodą i zaczęliśmy kredować go, czyli wrzucaliśmy kredę po to, aby przystosować ryby do wpuszczenia oraz po to, aby stworzyć doskonałe warunki do hodowli ryb, co się oczywiście udało. I ja zimą przez lód wpuszczałem przez dziury w lodzie te ryby, co było zresztą nagrane. Wiele osób pisało mi, że tak się nie robi, że ryby zdechną. Wszystko było pod kontrolą, wszystko było zaplanowane. No i teraz zobaczycie, co tutaj przeżyło, jak fajnie porosło. Tutaj te wszystkie ryby, które były tu wpuszczone, to nie cały rok tutaj były. No i sami zobaczycie, jak to wyglądało. Więc no, wpuszczamy wodę, najpierw będziemy sieciami ciągać, a potem będziemy podbierakami. Dobra, i co? I ciągamy. I idzie. Taki okrąg się robi. Stoperki są na górze i ciężarki na dole. Tam jeszcze z tyłu jest taki ogon pod wodą, w który ryby mogą wchodzić. O, w sumie tam jest w tym miejscu gdzieś, tutaj o. Dobra, teraz też powinno być dużo ryb. No, kilka... No. Jest, znowu z 50 kilo. No, teraz się nauczyliście już. Jest, znowu pełno ryb. Patrz, jak fajnie porosło, one malutkie były, jak były wrzucane. W starym stawie równo pełno jesiotrów. Zdarzały nam też się zwykłe sumy czarne, które nie wiem skąd się wzięły. Całe masy jesiotrów, no i też sumiki, te całe albinosy. Ich też dość sporo się odłapało. Dopiero teraz mamy to posegregowane wszystko. Takie sumiki i pełno jesiotrów, które są w sprzedaży. No dobra, jak widać pompy wybrały wodę, idę tam pompę wyłączę, bo jedna jeszcze chodzi. I wchodzimy po ryby dalej. Odłów ryb, moi drodzy. W starym stawie odłapujemy ryby.
Mamy orfy. Patrzcie, ile tego jest. Karpie. Wow. I cała siata ryb. Dobra. Łapiemy. Łapiemy ryby. Jest tego dużo. Odłapujemy ryby, woda spuszczona. Dobre 300 kg ryb tutaj miałem w starym stawie. Karpie koi same, no i orfy. Niektóre bardzo fajnie porosły. Łapiemy. To wszystko, co tutaj jest widoczne, to ryby. Spuściliśmy wodę ze stawu. No i odłapujemy. Odłowy trwają. Ryb dobre ze 300 kg będzie. Tutaj myślę, że mam dobre 20, jak nie 30 kg ryb. Siatkami wyłapaliśmy pewnie z 200 kg ryb. No i jeszcze cała masa została. Łapiemy dalej i nosimy to, segregujemy.
Odłów ryb jest dość ciężką robotą fizyczną, ale dla miłośnika tej pasji to dość przyjemna sprawa. Z dwie godzinki zeszło mi na ręcznym odłapywaniu ryb. Były setki koi, jakieś karasie ozdobne, węgorze, jesiotry, sumy, tołpygi i amury. Rybki fajnie porosły, strat w sezonie nie miałem. No może jedynie czapla coś tam mi zebrała. Rybki zostały wrzucone do basenów, część idzie na sprzedaż, a część zostanie na następny rok. Ryby były w sezonie karmione wszystkim, zazwyczaj na grubo. Czasami w upały była włączana pompa natleniająca. A przed azotem, azotynami, gnijącą materią organiczną, brakiem tlenu, filtracją wody, jakością wody chroniło cykliczne, częste używanie kredy stawowej. W zasadzie to przez cały rok wrzucałem filmy z pracy nad stawem, więc wszystko tak naprawdę mogliście obserwować na żywo. Jeżeli interesuje Ciebie taka tematyka, to zapraszam na grupę na Facebooku Stawy Rybne. Zrzut ekranu się wyświetla, jak i też jest podany link w opisie. Tam można zadawać wszelkie pytania, problemy, a my będziemy na bieżąco każdemu pomagać.
Tak to wygląda, moi drodzy. Ze 300 kg ryb ze starego stawu, głównie koi. Ale są to sumy, jakieś tam pojedyncze jesiotry, orfy. W tym błocie, ślabie ogólnie też idzie utknąć. No. Dobra, dawaj kastrę. W starym stawie też, jak widać, woda jest wybrana, ale bardzo szybko nachodzi to wszędzie woda. Więc no to, co wybraliśmy, woda nam naszła, teraz znowu trochę tej wody wybierzemy. No praktycznie wszystkie ryby zostały wybrane, przynajmniej tak nam się wydaje. Coś może gdzieś jeszcze utknęło i tutaj też będzie trochę prac wykonanych przed nowymi wpuszczeniami ryb. Tam się trochę popsuwało, ale normalna sytuacja przy takich spadkach.
Żywe ryby z dostawą do domu można zamówić na stronie sklep rafish.pl. Tam również jest też mail i numer telefonu. W naszej ofercie na sklepie znajdują się również sieci do przeciągania, żaki, bębenki, pułapki na ryby, karmy, siatki ochronne, różne środki do oczek wodnych i stawów rybnych, jak i też wapno i kreda. Wracając do wapna i kreda, to odradzam kupowania kredy na Allegro i OLX-ie. Tam jest cała masa podróbek innych firm, które nie mają ani badań chemicznych, ani numeru zezwolenia weterynaryjnego, sprzedając piach, mielone skały, wapno, czy też inne nieoryginalne produkty. Więc no jeżeli chodzi o te rzeczy, no to unikaj Allegro i OLX-a.